Witam Państwa serdecznie. Tak jak tutaj już koleżanka wspomniała, poprowadzę dla Państwa pierwszą część naszego dzisiejszego spotkania. W czasie tej części przekażę Państwu takie informacje jakby podstawowe o działaniu. Myślę, że dla wielu z Państwa one są znane, ale też mamy tutaj część uczestników, którzy po raz pierwszy będą próbowali swoich sił w działaniu 8.1. Dlatego myślę, że warto przypomnieć te podstawowe informacje. Przede wszystkim tutaj powiemy, dla kogo jest działanie, na jakiego rodzaju jakby dofinansowanie w ramach działania przedsiębiorcy mogą liczyć, jaka jest intensywność wsparcia, jakie projekty mogą otrzymać to wsparcie, jak również parę słów powiem o procedurze aplikacyjnej, jak również taki wstęp do procedury związanej z oceną wniosków. Więcej o ocenie po przerwie będzie mowa o kryteriach, które wnioski powinny spełnić, żeby uzyskać dofinansowanie. Takim podstawowym pojęciem, kiedy mówimy o działaniu 8.1, jest pojęcie e-usługi. Dlatego, że projekty wszystkie, które są składane w ramach działania 8.1, są to projekty, które muszą dotyczyć świadczenia e-usług. I ponieważ działanie 8.1 już od jakiegoś czasu trwa, początkowo mieliście Państwo pewne trudności z zidentyfikowaniem, co jest e-usługą, a co nie jest. Ja myślę, że z czasem tych wątpliwości jest coraz mniej. No niemniej no nie da się mówić o działaniu 8.1, nie mówiąc o pojęciu e-usługi. E-usługa to jest taka usługa, która musi spełniać łącznie te cztery, właściwie pięć cech i to muszą być wszystkie spełnione. Nie może być tak, że na przykład cztery są spełnione, a jedna nie, bo wtedy już nie mamy do czynienia z e-usługą. Pierwszym takim kryterium jest to, żeby ona była świadczona w sposób zautomatyzowany. Myślę, że łatwiej będzie o tym mówić, podając przykłady. Na przykład sporo pytań, które na przykład ja miałam okazję usłyszeć w czasie chociażby dyżuru eksperckiego, dotyczyło usług szkoleniowych, powiedziałabym, świadczonych przez internet. I teraz pytanie, co jest zautomatyzowane i co kwalifikuje się w tym jakby w tym wymogu jako usługa, a co nie. Projekt, który dotyczyłby szkolenia takiego, gdzie uczestnik szkolenia siedzi sobie przed komputerem i po drugiej stronie poprzez transmisję jest nauczyciel i jest to taki jakby forma tylko komunikowania się, ale tak naprawdę po stronie usługodawcy jest człowiek, no nie jest to usługą, dlatego że ta automatyzacja oznacza tyle, że tę usługę musi obsługiwać, musi świadczyć tak naprawdę system, czyli projekty e-learningowe, gdzie jest pewien program szkoleniowy przewidziany, przez który uczestnik sobie samodzielnie jakby przechodzi. Oczywiście pewnie raz na jakiś czas jakaś jest weryfikacja zdobywanej wiedzy, ale jakby od strony usługodawcy nie ma tam elementu, nie ma tak zwanego nauczyciela, tak, który siedzi po drugiej stronie i cały czas jakby tego ucznia prowadzi przez jakby ten program szkoleniowy. To coś takiego zautomatyzowanego jest usługą. Natomiast w momencie, kiedy mamy człowieka z jednej strony, człowieka z drugiej strony, a tylko jest komunikacja poprzez sieć, no to nie jest to usługa, bo to nie jest zautomatyzowane. Przez użycie technologii informacyjnych. To się wiąże też z tym, co przed chwilą powiedziałam, mianowicie sednem e-usługi musi być świadczenie za pośrednictwem sieci komunikacyjnych, sieci teleinformatycznych i spotkaliśmy się z dość licznymi projektami, gdzie owszem, była komunikacja usługodawcy i usługobiorcy poprzez sieć, natomiast tak naprawdę sedno było zupełnie jakby nie było usługą, ponieważ dotyczyło jakby faktycznego wykonania jakiejś usługi. Podam przykład. Na przykład jeżeli Państwo przesyłacie zdjęcia do jakiejś firmy, która dokonuje obróbki tych zdjęć i wywołania ich, no to owszem, te zdjęcia są przesyłane za pośrednictwem maila, czy być może przez jakiś system, czy też platformę, które ta firma fotograficzna udostępnia. Natomiast jeżeli usługa polega na tym, że firma dla Państwa te zdjęcia podda obróbce i jakby wydrukuje, wywoła i Państwo sobie odbierzecie te zdjęcia w wersji takiej, powiedziałabym, zmaterializowanej, no to w tym momencie nie jest to usługa, bo sedno w tym momencie usługi, którą ta firma świadczy, tak naprawdę polega na tym, że oni dla Państwa wywołają zdjęcia, a Państwo dostarczyliście je tylko i wyłącznie drogą elektroniczną.
Za pomocą systemów teleinformatycznych w publicznych sieciach telekomunikacyjnych. Ten warunek tak naprawdę sprowadza się do tego, żeby e-usługa była dostępna dla wszystkich zainteresowanych, wszystkich, którzy no, są skłonni za tę usługę zapłacić. To znaczy nie może być to e-usługa, która jest dedykowana, znaczy, której jakby skorzystanie ogranicza się do ściśle określonej grupy osób, na przykład pracowników danej firmy, czy też, nie wiem, jakichś firm zrzeszonych w ramach jakiejś organizacji, dlatego że nawet jeśli ta usługa będzie świadczona dla tych osób w publicznych sieciach teleinformatycznych, to i tak ona nie będzie jakby miała tego warunku upublicznienia spełnionego, bo tak naprawdę będzie dedykowana tylko dla osób, które jakiś tam warunek wstępny spełniają i nikt spoza, powiedzmy, danej organizacji czy stowarzyszenia już z tej usługi skorzystać nie będzie mógł. Na indywidualne żądanie usługobiorcy. Chodzi tutaj o to, by usługobiorca, żeby usługa była mu oferowana w momencie, kiedy wyrazi chęć z niej skorzystania. To znaczy, tak jak mamy programy w telewizji, one są nadawane stale, bez względu na to, czy ktoś je ogląda, czy nie, to w tym momencie nie można jakby uznać, że ona jest na żądanie, tak? Bo bez względu na to, czy jest odbiorca, czy nie, my ten sygnał jest emitowany, na przykład, a natomiast chodzi o to, żeby jednak same świadczenie usługi było zainicjowane przez usługobiorcę. Bez jednoczesnej obecności stron w tej samej lokalizacji, no to sprowadza się ten warunek do tego, by była to usługa świadczona na odległość, a nie, że siedzą usługodawcy i usługobiorca obok siebie i poprzez sieci teleinformatyczne się ze sobą komunikują. Jakie projekty mogą otrzymać dofinansowanie w ramach działania 8.1? Ten slajd jest, można powiedzieć, że takim wyciągiem najważniejszych cech, jakie projekty w ramach działania 8.1 spełniają. Te cechy są, te wymogi są częściowo wynikają z rozporządzenia a częściowo wynikają z kryteriów oceny. Tutaj jakby wyłowiliśmy te cechy, które no, koniecznie muszą być spełnione. Oczywiście tych kryteriów oceny jest znacznie więcej i będzie o nich mowa w drugiej części spotkania. Natomiast no, to są takie jakby myśli przewodnie działania 8.1. Po pierwsze, działanie 8.1, dofinansowanie w ramach działania 8.1 jest dla projektów, które obejmują przygotowanie, wdrożenie i świadczenie e-usługi, co najmniej jednej nowej. W brzmieniu rozporządzenia Państwo mają tylko świadczenie e-usługi, natomiast jednocześnie jest mowa o tym, że projekt nie może zostać rozpoczęty przed dniem złożenia wniosku i jakby dokumentacja konkursowa, mam tu na myśli przewodnik, regulamin przeprowadzenia konkursu, wymaga tego, by jakaś jedna nowa e-usługa powstała. To znaczy nie możemy mieć czegoś takiego, że mamy e-usługę, która no z grubsza działa. Chcielibyśmy ją rozbudować, być może wypromować w ramach projektu, może dodać jakąś nie wiem, funkcjonalność, natomiast w tym momencie to jest projekt rozpoczęty, już to nie jest coś nowego i taka usługa nie uzyska dofinansowania.